3116 mamy. Rzuć papierosa. Ja chcę nim jechać.
Stój!
Mamo, to jest do kolekcji. To mój brak do kolekcji. Nie chcesz nim jechać? Trudno.
Ja tylko tu usiadłam, żebyś sobie porobił zdjęcia i chcę pójść na piechotę.
A to jest do kolekcji 3116. Pierwszy swing, jaki dotarł. Przez ciebie straciłem szansę.
Na co?
Żeby nim pojechać. Już nie jechałem nim od pół roku.
Ale ja ci tłumaczyłam, że w lecie nie będziemy...
To mnie puść chociaż. Stanę z tej strony i go chociaż wiesz, jak odjeżdża. Trudno się mówi. Dobra, bo jeszcze trochę porobię zdjęć, żeby się uspokoić.
Ale obiecywał, że nie będziesz mi tym razem mnie denerwował.
Dobra, przepraszam.
Jak to wygląda?
Dobra, posiedź jeszcze trochę, proszę. Proszę. O Jezu, która godzina? 49 będzie, czy wcześniej? Chociaż złapię Konstala 112N i się nim przejadę. O nie. Jedzie Alstom. To i Konstal 105Na 1304, 1303. I Alstom 3028. To też się go tu często spotyka.
Przystanek:Kondratowicza.
Koniecznie go chciałem chwytać go tu.
Ten.